Dzień dobry, witam na kanale Dentist, nazywam się Beata Toboła, jestem higienistką. Dzisiaj spotykam się z panią Angelą, która jest w ciąży i chciałybyśmy porozmawiać o pielęgnacji dzieci i niemowląt.
Chciałam zapytać o dietę i jaką stosować dietę już w ciąży, aby zęby nowonarodzonego dziecka były jak najmocniejsze i czy mamy na to w ogóle wpływ?
Oczywiście, że przede wszystkim odpowiadam na końcową część pytania. Mamy ogromny wpływ na to, jakie zęby będzie miało nasze dziecko, dlatego że zęby zaczynają rozwijać się między drugim a czwartym miesiącem ciąży.
Mhm. Mhm.
To zęby mleczaki, ale również w międzyczasie zawiązki zębów stałych. No i ważne jest, żeby pani dieta była zbilansowana, również obfitowała w sole mineralne, witaminy.
Mhm.
Tu nie mówimy konkretnie, że ma pani zjadać niesamowitą ilość wapnia. Po prostu dieta zbilansowana.
Dobrze, a co po narodzinach dziecka? Jak dbać, jaką dietę stosować i kiedy wprowadzać pierwsze środki pomocnicze do higieny jamy ustnej?
Słuszne pytanie. Przewiduje się, że najlepiej rozpocząć pielęgnację jamy ustnej dziecka około miesiąca jego życia, dlatego że taki osesek, który właściwie dopiero jest przywieziony do domu, no to trudno jest nam tam grzebać jego w jamie ustnej, a rozpoczynamy dopiero około jednego miesiąca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Najlepiej, aby codziennie nałożyć na palec bądź sterylny gazik, bądź tetrową taką pieluszkę, najczęściej wilgotną, zamoczoną w letniej wodzie i po wałach dziąsłowych dziecka po prostu ściągać resztki pokarmów i robić to najlepiej wieczorową porą, mówimy przed takim nocnym snem, chociaż wiadomo, że dziecko jest z reguły karmione na żądanie, no i tak naprawdę nie ma tego takiego momentu dłuższego etapu snu, ale ustalamy, że robimy to wieczorem.
Mhm. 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 Mhm.
Ściągamy te resztki jedzenia z wałów dziąsłowych i również z języka. A dopiero wtedy, kiedy pojawi się pierwszy ząb, no to możemy pomyśleć o jakichś takich bardziej specjalistycznych narzędziach temu służących.
Mhm. Mhm.
No, nie wiem, czy można nazwać to narzędziem, ale jest to taka gumka, którą nakłada się na palec i właśnie również omywa się tego jednego ząbka i wały dziąsłowe.
Mhm. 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 Ale czego unikać takiego w diecie dziecka, kiedy zaczynamy wprowadzać pokarmy stałe, aby nie doprowadzić do próchnicy?
Tak, dodatkowo. Starać się w ogóle, żeby dziecko najadało się, że tak powiem, na raz, żeby nie było takiego podjadania, że praktycznie cały czas go karmimy.
Mhm.
To też jest bardzo istotne.
Mhm. Mhm.
No i czego unikać? Wszystkiego, co jest słodzone.
Mhm.
Na pewno nie wolno podawać dziecku nocą i w ogóle w trakcie napojów słodzonych. Woda.
To jest najlepszy napój, który służy dziecku.
Mhm.
Nie wolno moczyć, broń Boże, smoczka, bo często rodzice robią coś takiego, że na zachętę, jak dziecko płacze, to zamoczą w czymś słodkim smoczek i podają dziecku do ust.
Mhm. Mhm.
Jeżeli już używamy takiego przyboru, prawda? Nie wolno tego robić. Nie wolno oblizywać naszymi ustami smoczka dziecka. W ogóle nie wolno brać tego do ust. Nie wolno dziecka całować w usta. To jest też bardzo ważne.
Mhm.
Czemu to służy? Przenoszeniu próchnicy i zapobieganiu przenoszenia próchnicy.
No to ciekawe.
To są podstawy. Tak samo jak później dziecko, starać się, żeby dziecko, kiedy ma wdrażane nowe pokarmy, nie było karmione butelką, tylko już przy pomocy łyżeczki lub kubeczków podawać te nowe pokarmy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo dobrze jest oczywiście, kiedy dziecko jest karmione piersią, dlatego że nawyk ssania, który ono w sobie wzbudza, no, uczy się go, że tak powiem, to daje nam tą przewagę, że dziecko z reguły nie posiada później wad zgryzu, dlatego że rozwija się prawidłowo żuchwa i szczęka.
Mhm. Mhm. No rozumiem.
Natomiast kiedy dostaje butelkę, no to tutaj ta praca ze smoczkiem jest dużo mniej skomplikowana dla dziecka, jest to łatwy pokarm, zatem no, często nie unikamy tych wad rozwojowych żuchwy i szczęki.
Mhm. W takim razie dziękuję bardzo za cenne informacje.
Ja tutaj taką przekażę Pani jeszcze ulotkę, żeby Pani coś więcej poczytała, jeśli się nasuną jakiekolwiek pytania.
Mhm. Mhm. Mhm.
A jeszcze tutaj nie mówiłyśmy, ale jeżeli już pojawią się te pierwsze ząbki, to warto używać szczoteczek bardzo miękkich, niedużych i nylonowych.
Mhm. Tak.
I najlepiej koło...
A na taką pierwszą wizytę z dzieckiem, kiedy warto jest przyjść do gabinetu stomatologicznego?
O właśnie. No tak mówimy, że zęby pojawiają się około 6. miesiąca życia. To, że czasem ktoś tam właśnie mówi, że dziecko się ślini już koło 3. miesiąca życia, że za chwilę wyjdą zęby. To nie jest do końca tak, ponieważ wzmaga się wydzielanie śliny. Jakby u dziecka pojawia się tak zwana też ślina stymulowana i ten przypływ tej śliny sprawia, że to dziecko się bardziej ślini, bo nie umie jeszcze jej połykać. Nie do końca jest to symptom, że się pojawiają już zęby. Te zęby się pojawią około 6 do 11 miesiąca życia i pedodonci proponują taką pierwszą wizytę koło roku, żeby zobaczyć te pierwsze zęby, żeby oswoić dziecko z gabinetem, żeby po prostu później wpaść w taką systematykę i rutynę chodzenia z tym dzieckiem przy pojawiających się kolejnych zębach. Ok?
Mhm. Dobrze, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę. Ja bardzo dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do pytań. Będę się starała odpowiadać na wszystkie pytania, bo myślę, że jakieś będą się nasuwały w trakcie oglądania tego naszego spotu. Dziękuję.